O Jezu, to też się przesunęło z dwudziestki czwartej. Dobra, tego nie było, to się wytnie. Ja nie widziałam tego. Pewnie jak ten facet na mnie naciskał w autobusie, to się poprzesuwało wszystko. Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z zapowiedzianym kalendarzem adwentowym. Jest to kalendarz John Lewis and Partners, który dorwałam na brytyjskiej stronie. Jest to właśnie strona o takiej nazwie i oferuje nie tylko kosmetyki, ale także tam są różnorakie produkty do domu i tym podobne. Ten kalendarz dorwałam w promocji Black Friday'owej minus trzydzieści procent, kosztował mnie pięćset pięćdziesiąt złotych, wcześniej kosztował ponad osiemset. Zawartość jest na tyle wartościowa, że stwierdziłam, że to jest idealna okazja, żeby właśnie go dorwać. I można powiedzieć, że jest to najdroższy kalendarz, jaki do tej pory miałam, wobec tego pokładam w nim ogromne nadzieje i serdecznie Was zapraszam już do unboxingu. Wow. I tak wygląda już otwarty kalendarz, prawda, że przepięknie. Mam jakoś szczęście do takich pięknych kalendarzy, pięknego designu, no może dlatego, że ja je po prostu wybieram takie. No i oczywiście do konkretnej zawartości. Z racji tego, iż cena tego kalendarza będzie była wyższa, też będzie konkretna. Dobra, i widzę już, że mamy dwadzieścia pięć okienek, także o jedno okienko więcej niż w tych takich standardowych. No i co? No i przechodzimy już do otwierania, bo nie mogę się doczekać. Mamy jedyneczkę. Jedyneczka jest dosyć duża. O! Co my tutaj mamy? Mamy tutaj świeczuszkę. Pierwszy raz trafiła mi się świeczka. I ta świeczka jest w identycznym zapachu jak te wszystkie spreje do poduszki, bo pachnie mi lawendą. Geranium może? Jest to świeczka z Neom, markę kojarzę. Przecudowny zapach. No i jest też napisane, że jest takie wskazanie do y, zapalenia sobie tej świeczuszki na dobry sen. Super, ja jestem bardzo zadowolona, bo ogólnie nie jestem jakimś fanem świeczek, aczkolwiek jak już mam, to z pewnością będę zapalała sobie tak dla takiego klimatu może. Także pierwsza jest świeczuszka do spania. I dwójeczka, no po prostu tak przepięknie wygląda ten kalendarz. Podobnie się cieszę jak po otwarciu Look Fantastic, bo on też ma dwadzieścia pięć okienek, pozostałe, które otwieram, miały po dwanaście, także no radość też jest porównywalna. A w środku mamy dwa produkty aż. The Supreme Anti-Aging Skincare at Night. Kremy pod oczy, domyślam się. A kremik jest po prostu rozmiarów jak balsam do ciała dla Barbie. Jeden jest do obszaru wokół oczu, czyli ma jeden mililitr, a drugi jest po prostu taki, taki jakby serum do twarzy. Ma dwa mililitry. Zamiast dać serum w saszetce, to po prostu dali w takiej pojemności.
Może jest mega drogie, może jest super skuteczne, także na razie nie, nie będę hejtować. Trójka za to jest wielka. O, i coś, co ucieszy mojego męża. Mężu, nie wiem, czy słyszysz, ale mamy tutaj mydło. Przy każdym boksie, przy każdym kalendarzu pada pytanie, czy było jakieś mydło? Oto jest. To mydło mnie naprawdę zaskoczyło. Prawie nie pachnie. Jest napisane, że plastic free, mimo że jest w takiej folijce, napisane braillem. I do tego jeszcze pan Billy wygrawerował, że to on zrobił to mydło, bo jest robione ręcznie. Firma nazywa się Soap C O. No i powiem Wam szczerze, że mydło jest konkretne i bardzo się cieszę. Myślę, że nawet bardziej niż ja cieszy się mój mąż, któremu już oznajmiłam, że jest mydło, także coś i dla niego tutaj się dostało. No mówię Wam, cieszę się po prostu, jakby to był kalendarz Look Fantastic. Tak wróciłam do swojego pierwszego kalendarza adwentowego. I oczywiście Was zapraszam, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. W czwóreczce jest coś, o czym już wspomniałam nawet, bo jest to This Works This Sleep Pillow Spray. Ostatnio mówiłam tą nazwę bez sleep, czyli po prostu Deep Pillow Spray. <laughs> I to jest w pojemności dziesięć mililitrów, czyli w zasadzie dosłownie to, czego nie dostałam w boksie listopadowym Look Fantastic. E, super, no ja uwielbiam te spraye. Ciekawi mnie ta szesnastka, bo ja tutaj widzę, coś wystaje stąd i zastanawiam się, co to jest. Piątka też jest na dole. Flower Street Electric Rhubarb. Perfumy. Wow, dziesięć mililitrów perfum. Perfumy? No i nie są złe. Nie, nie jest to stricte taki mój zapach, może jak wywietrzają trochę. Ale ja lubię kwiatowe zapachy, ja lubię takie kwiatowo-świeże zapachy. Tak jak mówiłam, że ulubionym moim jest Calvin Klein Euphoria Blossom, który został wycofany, no ale zawsze można jakiś odpowiednik dorwać. Naprawdę spoko, taki dosyć świeży. Jestem zdziwiona. Są perfumy. Teraz szósteczka, szóstka jest jakaś taka płaska, więc mam nadzieję, że to będzie jakiś kosmetyk kolorowy. I mamy tutaj Nars, puder brązujący, czyli mamy tutaj bronzer z Narsa. To jest może, tak, to jest Laguna. Z Narsa nigdy nie miałam e, żadnego produktu, chyba. Nie, raczej nie miałam. Natomiast no, kto nie słyszał o bronzerze Laguna z Narsa? Przecudowny. Kolor w sumie w podglądzie, jak patrzę, to wygląda bardzo podobnie do tego z Huli. Zaraz Wam pokażę. Tak. I w podglądzie też widać, że ten z Narsa jest ciemniejszy, ale oba są w podobnej tonacji. Są takie, takie neutralne. Jest to w zasadzie pierwszy kosmetyk kolorowy w tym kalendarzu, ale zobaczcie, zaczęli z grubej rury. Teraz mamy siódemeczkę. Z grubej rury zaczęli i mamy dalej kontynuację. Mamy tutaj Benefit i prawdopodobnie jest to produkt do brwi. Tak, dwadzieścia cztery godziny Brow Setter. Wow, to jest przezroczyste.
Więc po prostu chyba ma trzymać nasze brwi w ryzach. Ósemeczka, specjalnie szukać nie trzeba, tutaj troszeczkę tak ciężej. A ciężej dlatego, że mamy tutaj Philip Kingsley, czyli moja też, yy, mogę powiedzieć, że jedna z bardziej ulubionych marek, jeżeli chodzi o produkty do włosów, i jest to Elasticizer i chyba taki pełnowymiarowy produkt jest dostępny jeszcze na Look Fantastic w tych skarpetach i akurat w skarpecie dla kobiet jest chyba takie pełnowymiarowe wielkie opakowanie właśnie tego. I tak samo jak ten Elasticizer, który miałam z innego kalendarza, tak i tutaj nakłada się przed myciem włosów na wilgotne włosy, trzyma się tam około dwudziestu minut, tam dziesięć dwadzieścia minut. Im dłużej, tym lepiej, standardowo, więc jeżeli chcemy, to nawet można na noc to zostawić i rano umyć głowę. No a potem po prostu spłukać to myjąc głowę i niekonieczna jest odżywka, chyba że chcemy jeszcze nałożyć odżywkę, to śmiało. Super, bo tamten mi się kończy, to ma czterdzieści mililitrów, tak samo jak i tamten. To jest jedyny produkt, po którym miałam naprawdę błyszczące włosy i one były takie gładkie. Podobnie jak Emma Hardie, Philip Kingsley, to jest już taka marka, która dzięki wszystkim boksom, kalendarzom według mnie jest naprawdę dobrą marką i moją jedną z ulubionych marek. Super, bardzo się cieszę, że ten produkt tutaj jest. Dziewiątka, dziewiątka jest jakaś duża i chyba widzę, co tam jest. A skoro Daily Micro, Microfoliant, to zakładam, że jest to taki produkt złuszczający. Produkt w proszku, którym myjemy twarz, który w styczności z wodą ym, po prostu pewnie zmienia się w pastę i dzięki temu tą twarz myjemy. Natychmiastowy efekt wygładzenia i rozjaśnienia skóry. Z miłą chęcią poczytam opinię na temat tego produktu. Widzę, że tutaj są enzymy, papaja chociażby, kwas salicylowy, enzymy ryżu. Skóra staje się natychmiastowo rozjaśniona z widocznymi z, wido- z widocznie mniej widocznymi porami. Dermatologica i mamy tutaj trzynaście gramów, a mamy zniżkę na aż siedemdziesiąt pięć gramów. Natomiast pytanie, ile tego trzeba zużyć, żeby umyć tym twarz? Może trzeba więcej zużyć, nie wiem. I w dziesiąteczce mamy coś, co już znam, bo jest to tonik z firmy Ren. Jest to tonik z kwasami A H. Ja jeszcze nie, nie zaczęłam tego poprzedniego, który też znalazłam, już nie pamiętam w którym kalendarzu, nie będę Wam mówić, nie będę spoilerować też zresztą. Dziękuję za uwagę przy poprzednim filmiku, bo faktycznie y, czasem jest to spoiler. E, takie mówienie, gdzie co znalazłam. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, czyli w sumie nie taka mała pojemność akurat do wypróbowania, no to już mam dwa, wobec tego sto mililitrów. Śmiało będę mogła wydać konkretną opinię na ich temat. I słyszałam bardzo dobre opinie na temat tej marki, wobec tego też będę pokładać duże nadzieje w tym toniku. Toników nigdy za wiele, one po prostu idą jak woda. A że jest taki bardzo wodnisty, to bez problemu wleję do jakiegoś pojemniczka z atomizerem i będę sobie po prostu spryskiwała twarz. I mamy tutaj coś też ekskluzywnego, bym powiedziała, bo jest to marka Lancome.
Farfocel się przyczepił. Aktywator młodości. Jest to serum do twarzy, dosyć znane, bo sama też kojarzę to opakowanie, tylko w większym wymiarze. A tutaj mamy siedem mililitrów, także tak akurat, żeby sobie gdzieś ze sobą wziąć, ewentualnie po prostu, żeby przetestować, zobaczyć, jak to działa. No i super, bardzo się cieszę, bo marka Lancome jest to naprawdę ekskluzywna marka. Zobaczę, czy na tyle ekskluzywna, że moja buzia się z nią polubi. Już dwudziestka czwórka chciała się wyjąć, ale nie, jeszcze nie, jeszcze czekaj na swoją kolej. Jedenastka, także szukamy dwunastki. I w dwunastce mamy produkt z Clinique. Jest to taki płyn do demakijażu. Czy dwufazowy, czy nie, nie wiem, bo się wymieszało. Dosyć przebojową drogę miałam z tym boksem, bo jechałam M P kiem. Jakiś pan na mnie mocno naciskał. Bałam się bardziej o kalendarz niż o siebie. Płyn do demakijażu powiek, rzęs i ust. Takie kombo. Akurat takiej pojemności produktu do demakijażu nie miałam, także bardzo się cieszę, bo będę ze sobą brała na jakieś wyjazdy. I powiem Wam, że czuję cały czas ten zapach perfum. Macham rękoma i ten zapach cały czas gdzieś tutaj krąży. Jest naprawdę ładny. Dobra, więc mamy płyn do demakijażu z Clinique, trzydzieści mililitrów. Super, też się cieszę, bo z Clinique też nic nie miałam i też ten produkt akurat mi się przyda. Gdzie jest trzynastka? O, tutaj trzynastka schowała się na dole. I też karteczka. Tutaj akurat jest jakby kupon na make-up. No tak, no bo to wszystko jest do wykorzystania w sklepie John Lewis. Wobec tego, jeżeli będę gdzieś w pobliżu, to na pewno skorzystam. Także włożę z powrotem. Jest to Bobbi Brown. I jest to Long Wear Cream Shadow Stick, który ma tam niecały jeden gram, prawdopodobnie taki malusi, malusia wersja. I kolor nazywa się Golden Pink. Z Bobbi Browna nie miałam jeszcze żadnych produktów. Jest to tak, jest to takie złoto, takie ładne złoto. Wow! Ależ pięknie błyszczy. Myślę, że to będzie takie idealne wykończenie makijażu, jeżeli na przykład weźmiemy ze sobą tylko matowe cienie, a będziemy chcieli jeszcze rozświetlić środek powieki, czy ewentualnie tutaj w kącikach sobie użyć. To jest to taki po prostu typowo złoty kolor, a skoro Bobbi Brown, to wydaje mi się, że to powinien być trwały produkt. Czternastka jest u góry. Mm. I dalej mamy też produkt kolorowy, kosmetyczny. Jest to Laura Mercier. Jest to matowa pomadka do ust Laura Mercier. No i kolor wskazuje na to, że jest to piękna czerwień. I nie jest to taka typowa czerwień, bo to jest taka malina, bym powiedziała. Zobaczymy, czy będzie mi pasować, bo ja ogólnie jakoś jak nie przepadam za ciemnymi pomadkami.
Co zresztą widać prawie na każdym nagraniu. No ale wiecie, Laura Mercier, wobec tego myślę, że trwałość tej pomadki jest zdecydowanie wyższa aniżeli tych, które do tej pory mam w tego typu kolorach. Jest jej piętnaście. I piętnastka jest jakaś ciężka, to jest maseczka. Evolve, czyli chyba ta sama marka, której dorwałam ostatnio ten taki żel do mycia twarzy, który był też bardzo drogi. Radiant Glow Mask. Do wszystkich typów skóry, trzydzieści mililitrów, bo to jest sto procent naturalny produkt, ale w osiemdziesięciu sześciu procentach organiczny, czyli nie taki w stu procentach. I wiecie co? Jest napisany Made by Marzena. Pozdrawiam Cię, Marzena. Tak samo jak z tonikami, tak samo z maskami. Ich nigdy za wiele, bo one się zużywają w bardzo szybkim tempie. Wobec tego y, cieszę się zawsze jak dziecko, kiedy widzę maskę albo tonik. Dobra, i teraz jest szesnastka, czyli ta tajemnicza szesnastka, y, z której wystaje jakiś produkt, także zobaczymy, jaki to produkt jest. Kurczę, ale to pachnie tutaj intensywnie. Prawdopodobnie firma nazywa się Elevate. Nazwa tego produktu to jest Algenist. I ma za zadanie oczywiście eliminować zmarszczki. Dobra, czyli jest to zaawansowane serum z retinolem. Posiada w sobie taki czysty wegański retinol, e, połączony z zielonymi algami, żeby zabezpieczyć efektywność retinolu. Kurczę, no wiecie co? Z samego opisu y, jestem skłonna uwierzyć w działanie przeciwzmarszczkowe tego serum. Zwłaszcza, że mamy tutaj jakiś opatentowany składnik. No i serum wygląda tak, malutkie serum, mamy tutaj raptem pięć mililitrów, siedemnastkę. Tak. Jest to krem z Elemis na noc, znany mi już, e, tylko jeszcze nie używałam, a tutaj mamy akurat piętnaście mililitrów, czyli mniejszą formę. No i tutaj mamy takie zaproszenie na piętnastominutowy zabieg, taki masaż czy twarzy, czy rąk. Wobec tego, no mówię, jeżeli się wybiorę do marca dwa tysiące dwudziestego roku, do chociażby Londynu, to zabiorę wszystkie karteczki i będę po prostu tam leżała i pachniała, będą mnie masować. Tutaj się osiemnastka ukryła. I mamy tutaj Givenchy, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale już widzę, że jest to dziesięć mililitrów wody toaletowej. Kolejny produkt, takie pachnidełko. I nic dziwnego, że tak mi tutaj zajeżdżało czymś. Wow, ale pięknie wygląda. Nigdy nie miałam takich malutkich perfum. A uwielbiam małe rzeczy, po prostu kocham małe rzeczy.
That's what she said. <laughs>
I tutaj jest to takie logo nawet firmowe. I otworzę. To tak się, to tak się używa tego? Ups. To się chyba połamało. Ej, połamało się. Udało się wylać troszeczkę, ale w środku jest ten pipek taki. Dobra, napiszemy do John Lewis.
I to są też bardzo ładne perfumy. To tak jakoś jakby trafili w moje gusta, bo taki bardzo kwiatowy, ale świeży. To chyba jest zapach, jeżeli dobrze czytam, L'Interdit. L'Interdit? O, może tak. I naprawdę jest bardzo ładny. Pomazana jestem pomadką z, La- z Laura Mercier. Zobaczymy, jak się trzyma. Teraz jak ją rozetrę. Troszeczkę się roztarła, ale nadal jest. I to tak dosyć konkretnie się trzyma. Także myślę, że produkt jest trwały. Okej, to była osiemnastka, to teraz przechodzimy do dziewiętnastki. Jeszcze przed nami sześć. Yves Saint Laurent. Yy, maskara zwiększająca objętość. Kurczę, tych maskar to będę miała tak na pęczki. No jest to mała pojemność, bo mamy tutaj dwa mililitry raptem, także jest naprawdę chyba najmniejszą maskarą, jaką do tej pory wyjęłam z jakiegokolwiek boksa czy kalendarza, no ale, no ale wiecie, no Yves Saint Laurent, więc myślę, że ta maskara jest droższa niż wszystkie, które mam. Także można wybaczyć te dwa mililitry. Dwudziestka teraz jest większa. Tutaj też konsultacja albo makijaż, który będzie można sobie wykonać. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów, produkt Clarinsa i jest to balsam do ciała. Nie jest źle, z Clarinsa jeszcze nic nie miałam, wobec tego będę w stanie przetestować. Jest to balsam odżywczy z masłem shea do suchej skóry, czyli do mojej. Także myślałam, że jest to krem do twarzy, jakoś tak wyglądał. Wow! Nie czytam karteczek, tylko przechodzę od razu do zawartości. Mamy tutaj produkt Becki. I jest to rozświetlacz z Becki Champagne Pop, czyli ten chyba kultowy kolor z Becki. Pięknie wygląda ten rozświetlacz. No myślę, że nie trzeba go przedstawiać. To jest klasa sama w sobie i przepięknie rozświetla. Natomiast czy tworzy taką taflę, to myślę, że kwestia sprawdzenia na policzkach. Ja na pewno też nagram taki odcinek z przetestowaniem produktów, które do tej pory w kalendarzach znalazłam, żeby Wam też pokazać, jak one się sprawdzają. Kolorowy to nie jest, bo mamy tutaj maseczkę do twarzy, dosyć masywna. Jest to maska w płachcie, dwadzieścia pięć mililitrów biocelulozowa, nawilżająca maska Sarah Chapman. To zakładam, że też nie należy do najtańszych produktów. Dwudziestka trójka, Charlotte Tilbury. Patrzcie, jaki przepiękny to jest malusi kremik nawilżający z Charlotte Tilbury. On chyba był po prostu w tym kalendarzu Charlotte w większej pojemności, a tutaj mamy siedem mililitrów, także też możliwość spróbowania, przetestowania jest. No i zakładam, że to jest drogi kosmetyk. Ceny są ogromne, zdecydowanie może za wysokie, bo w większości płacimy za markę. No ale też ciężko im odjąć, że to są dobre produkty. Dwudziestka czwórka, czyli mamy Wigilię z Bare Minerals.
Taką małą pomadkę w dosyć ciemnym kolorze, taki brązowo-burgundowy bym tak nazwała ten kolor. I jest to matowa pomadka i jest to kolor Scandal. Na pewno rzucamy się w oczy, mając ten kolor na ustach. Przechodzimy do dwudziestki piątki, czyli ostatniej szuflady. Wow, coś dużego. Ta firma to jest Acqua di Parma Kolonia. Ojejku, aż się boję. Chyba ktoś tworzył ten kalendarz z myślą o tym, że mężowie potrzebują mydeł. Mamy zestaw tutaj trzech mydeł Acqua di Parma w takim przepięknym też pojemniczku, który myślę, że z powodzeniem też może służyć. Ja już tutaj widzę zastosowanie do pędzli chociażby. Ojejku, po prostu jakbym wchodziła do Lusha. Naprawdę ten zapach kojarzy mi się stricte z Lushem. Nie wiem, czy miałam coś z Lusha, co tak pachniało, ale ktoś powie, o, mydła. <laughs> Ale są to naprawdę luksusowe mydła, bo na lotnisku jakoś tak zatrzymałam się przy ich stoisku i i bardzo dużo kosztują. Takie mydełka często się gdzieś kładzie, żeby po prostu ładnie pachniało, czy to w garderobie, czy w szafie. Wobec tego, no nie wiem, może póki zużyję, to takie zastosowanie znajdę na te mydełka. Mam tutaj ogrom tych produktów i jestem naprawdę zaszokowana, jakiego typu tutaj są produkty. I zaraz obliczę Wam, powiem, jaka jest wartość zawartości w przeliczeniu na mililitry, czyli na pojemności, które tutaj dostajemy. Podliczyłam wartość zawartości tych produktów. Dostajemy naprawdę luksusowe produkty, natomiast w przeliczeniu tak na mililitry, na gramy, na te pojemności, które tutaj otrzymujemy, wartość zawartości wychodzi jakieś około tysiąc sześćset złotych. Ja zapłaciłam za niego pięćset pięćdziesiąt, także dostajemy taką trzykrotność ceny boksa, no plus jeszcze wysyłka, no ale powiedzmy, że trzykrotność ceny dostajemy i możliwość przetestowania naprawdę luksusowych marek. I ja się cieszę z tego tytułu najbardziej, bo no myślę, że sama z siebie bym tych marek nie kupiła póki co. Może w przyszłości. Ja teraz będę po prostu wiedziała, czy warto kupić pełnowymiarowy produkt. Dajcie znać, co sądzicie o tym kalendarzu, czy go wcześniej widzieliście, a jeżeli Was zainteresował, to czy zastanawiacie się nad jego zakupem. Tak jak mówię, teraz z tytułu Black Friday jest zniżka, on jest tańszy o jakieś um, pięćdziesiąt euro, wobec tego sporo i ja dlatego dopiero teraz też się na niego zdecydowałam, a nie wcześniej, no bo wiecie, można zaoszczędzić. Zapraszam Was też do oglądania moich poprzednich kalendarzy adwentowych, bo troszeczkę ich jest i też to są takie kalendarze, które nie występują na polskim YouTubie, bo staram się wyszukiwać takie perełki, takie, których jeszcze nikt nie otwierał, wobec tego też tam Was zapraszam i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia już w następnym filmiku. Cześć!